Psalm 56. Przewodnikowi chóru według niemej gołębicy w oddaleniu. Złoty klejnot Dawida, gdy go Filistynowie pojmali w Gat. Bądź mi łaskaw, o Boże, bo mnie chce pochłonąć człowiek. Stale napastują i uciskają mnie. Wrogowie moi starają się pochłonąć mnie przez cały dzień, bo wielu napastuje mnie w pysze. Dnia, gdy się obawiam, ufam Tobie. W Bogu wysławiać będę słowo Jego, Bogu ufam i nie boję się. Cóż ciało uczynić mi może? Każdego dnia przekręcają słowa moje, do złego zdążają wszystkie myśli ich o mnie. Zgromadzają się i ukrywają się, śledzą za piętami mymi, bo czyhają na duszę moją. Czyż ujdą pomsty za występek? W gniewie obal te narody, o Boże! Tyś policzył tułaczki moje, zbierz łzy moje w naczyniu Twoim. Czyż nie są spisane w księdze Twojej? Zawrócą wrogowie moi, jak tylko zawołam do Ciebie, tego jestem pewny, że Bóg jest ze mną. W Bogu wysławiać będę słowo Jego, w Panu wysławiać będę słowo Jego. Bogu ufam, nie boję się, cóż mi może uczynić człowiek? Ciążą na mnie, o Boże, ślubowania moje, którem Tobie złożył, oddam Ci ofiary dziękczynienia, albowiem wybawiłeś duszę moją od śmierci, tak, nogi moje od upadku, abym chodził przed obliczem Bożym w światłości żyjących.